Cześć, witajcie w kolejnym leniwym sobotnim poranku. Dzisiaj Bayerische Voralpen i szlak prowadzący granią w wersji dla początkujących. Nie będzie to taka typowa grania, jak widzieliście w filmie z Siebergspitze, ale dzięki temu nadaje się idealnie dla osób początkujących. Start z parkingu koło dolnej stacji wyciągu na Herzogstand. Plan jest taki, że wchodzimy najpierw na Heimgarten, później z Heimgarten przejdziemy się gratem na Herzogstand. Z Herzogstandu zejdziemy w dół do górnej stacji wyciągu, no i wyciągiem wrócimy na parking. Z parkingu na Heimgarten idziemy szlakiem H5. Szlak jest prosty, dobrze oznakowany, więc nie będę wam go pokazywał. Poza tym jest zupełnie ciemno, więc niewiele byłoby widać. Widzimy się zatem w okolicach szczytu, a przebieg całej dzisiejszej trasy pokażę wam na koniec tego filmu, jak już będę z powrotem na parkingu. Pierwszy punkt dzisiejszej trasy Heimgarten, 1791 metrów nad poziomem morza zaliczony, a przed nami wędrówka granią w kierunku Herzogstand. Szybka zamiana latarki na okulary przeciwsłoneczne i lecimy dalej. Skala trudności dzisiejszego szlaku dla osób mających odpowiednią kondycję i brak lęku wysokości moim zdaniem jest prawie zerowa.
Holding your hand when I'm not there.
Who's taking you home when you get scared? Who's picking you up when you fall down? And who's by your side when you're not around? And isn't it obvious? Oh, I can't breathe without you here. And it's scary to hope, scary to dream, scary when you're not here with me. And it's scary to hope, scary to dream, scary when you're not here with me. And I want you to know, I want you to know, I want you to have to me. I want you to know, I want you to know, I want you to marry to me.
Jesteśmy już parę metrów od Herzogstand. Szybko, co? <laughs> A zatrzymałem się w miejscu, z którego widać całą grań. Szlak biegnie tędy, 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 na Heimgarten i tutaj w dół do parkingu. Za mną widzicie szczyt Herzogstand. Tym razem go pominąłem, ponieważ film na kanale już był. I kierujemy się teraz prosto do wyciągu i będziemy już wracać na parking. Chwilą minęliśmy Bergasthof Herzogstand. Jedzenie średnie, ale polecam zamówić coś do picia i usiąść sobie na tarasie widokowym, ponieważ widok jest pierwsza klasa. Tutaj już bardziej cywilizowana ścieżka, która prowadzi bezpośrednio do wyciągu. Nie sugerujcie się tym, że trasa jest położona jedynie na wysokości 1700-1800 metrów nad poziomem morza, ponieważ widokowo, moim zdaniem, jest to jedna z ładniejszych tras w niemieckiej części Alp.
Na koniec dzisiejszego filmu pokażę Wam jeszcze przebieg trasy. Wystartowaliśmy z parkingu bezpośrednio przy Walchensee i pod dolną stacją wyciągu na Herzogstand. I szliśmy sobie szlakiem H5 na Heimgarten, z Heimgarten H1 na Herzogstand, z Herzogstand do górnej stacji wyciągu i wyciągiem wróciliśmy na parking. U góry mówiłem Wam, że jest średnie jedzenie, ale za to kawiarnię, którą widzicie z tyłu za mną, Strand Cafe, mogę Wam spokojnie polecić. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie na dole w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!